Inspektor Erektor. Pochwa Szczerbca. Pewnego dnia telefon zaskoczył inspektora w nieodpowiednim momencie. Gdy zbolały podniósł słuchawkę, usłyszał wyraźnie tylko dwa wyrazy. Zaginął i pochwa. Reakcja organizmu była bardziej niż natychmiastowa, jednak ból szybko zastąpiło ukojenie. Gdy inspektor zmienił zniszczone spodnie na nową parę, udał się wprost przed siebie. Do tej pory znalezienie pochwy nigdy nie stanowiło dla niego problemu. Jedyny powracający problem to jej zwykle niedopasowany rozmiar. Na tę myśl inspektor stanął jak wryty i tak się złożyło, że wrył się w ścianę miejskiego muzeum, gdzie czekał na niego zrozpaczony, szczerbaty kustosz Jan Szczerbiec. Wszystko jasne, pomyślał inspektor. Powodem niewyraźnego głosu w słuchawce były nieodwracalne zmiany w uzębieniu kustosza. Zaś erekcja znów okazała się lepsza niż intuicja, prowadząc wprost na miejsce przestępstwa. Tu rozmyślania inspektora przerwały radosne, choć ze zrozumiałych względów niewyraźne okrzyki dzielnego opiekuna bezcennych przedmiotów. Okazało się, że przebijając ścianę, inspektor przewrócił zabytkową szafę, za którą zsunął się ciężki, obosieczny przedmiot poszukiwań. Uradowany inspektor powrócił do swego biura w poczuciu dobrze spełnionego obowiązku i dobrze nagrodzonego wysiłku. Gdyż mimo że w szlachetnym odruchu nie przyjął ogromnej sumy znaleźnego, w prezencie od wdzięcznego kustosza dostał coś cenniejszego od pieniędzy. Można by rzec, że zadowolił się pochwą.